Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Mamy końcówkę maja i postanowiłam nagrać taki odcinek o roślinach, które według mnie zasługują bardzo na uwagę, ponieważ bardzo, bardzo ładnie rosną. Nie będzie to taki odcinek stricte o ulubieńcach, ponieważ mi jest zawsze ciężko wybrać kilka roślin, które najładniej rosną. Będzie tych roślin trochę więcej, ale mam nadzieję, że Was nie zanudzę. Na koniec też pokażę Wam dwie albo trzy rośliny, z którymi mam problem. I zaczynamy. Zapraszam Was do oglądania. Pierwszą rośliną, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest strelicja. Ona przeszła u mnie wiele i od niedawna, od początku maja jest już w podłożu. Wcześniej była w wodzie, bo ją ratowałam, była w wodzie z topsinem. No, długa historia, kto śledził, ten wie. Natomiast słuchajcie, zaczęła rozwijać już w wodzie dwa nowe liście. Jeden się rozwinął chyba jeszcze przed tym, jak ją włożyłam do podłoża, to jest ten mały, a ten rozwinął się dopiero niedawno. I słuchajcie, to jest taki gigantyczny liść. Co prawda to jest liść wypuszczony przez tę sadzonkę, która nie miała dużych problemów z korzeniami, ale jest tak gigantyczny, że powiem Wam, że z ciekawości go zmierzyłam miarką i możecie teraz obstawiać w komentarzach, ile ten liść ma długości. Ja na koniec odcinka oczywiście Wam powiem, ile on ma długości, więc nie przewijajcie na koniec, ale jestem ciekawa właśnie, ile będziecie obstawiać. Dla ułatwienia powiem Wam, że to jest największy z liściorów, który w ogóle jest u mnie w domu w tym momencie. No, także kawał liścia, zobaczcie, jaki jest piękny, jeszcze jest jasno zieloniutki. Dopiero będzie się wybarwiał tutaj na ciemniejsze odcienie. On w ogóle teraz pokazuję Wam tył tego liścia, bo tak naprawdę tutaj jest przód. No jest przepiękny, przepiękny ten liścior. Jest gigantyczny. Zobaczcie, tutaj są inne, więc tak na tle innych możecie zaobserwować, jaki jest um, właśnie duży. E, także strelicja to jest zdecydowanie roślina, która w maju zasługuje na uwagę. Mam nadzieję, że kolejne liście też będą takie piękne. Zaraz obok strelicji jest kroton, którego też swego czasu odratowywałam i powiem Wam, że chyba się w końcu pozbierał. Przestał gubić liście, nawet tutaj niektóre ze spodu są takie jeszcze brzydkie, ale jakoś ich nie zrzuca na razie. Już dawno, dawno nie zrzucił mi żadnego liścia, natomiast wypuścił piękne, naprawdę przepięknie wybarwione liście na wiosnę. Zobaczcie, jakie są um, żółciutko-zielone. No są po prostu bajkowo wybarwione, są piękne. I co więcej, powiem Wam, że tutaj od spodu, gdzie poodpadały tamte liście, które były wcześniej, nie wiem, czy uda mi się to uchwycić, ale już się postaram.
Że na przykład tutaj wypuszcza, o tutaj właśnie, wypuszcza nowe liście. I jest takich miejsc więcej. Już teraz nie będę nurkować i go tam, wiecie, mm, przestawiać. Natomiast jest takich miejsc więcej, więc myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby się dogadać z powrotem. On też jest po przesadzeniu, ale powiem Wam, że takich pięknych liści już dawno nie miał. Dawno nie miał, bo miał tylko kiedyś takiego jednego pięknie wybarwionego listka, którego zrzucił właśnie podczas tej nieszczęsnej akcji z nie wiem czym w sumie. Natomiast teraz wypuścił ich więcej i są no, bajecznie wybarwione. Rośliną, o której Wam już wspominałam chyba w maju, nawet nie raz, to jest Pilea Gracie. I ją też niedawno swoją drogą przesadzałam, bo doniczka już była za mała i ona rośnie jak szalona, naprawdę rośnie jak szalona. W maju to chyba podwoiła swoją objętość listkową i gałązkową, także naprawdę ta roślina naprawdę zasługuje na uwagę i uważam, że zdecydowanie lepiej wygląda w tym momencie nawet niż w momencie, kiedy była zakupiona. Także bardzo się cieszę. Niestety miała problem z przędziorkiem, przeszła oprysk i muszę pryskać jeszcze raz, bo wydaje mi się, że jeszcze coś ją gdzieś tam podgryza. Natomiast nie zmienia to faktu, że rośnie przepięknie. Muszę też wspomnieć o birkinie, który też przepięknie wypuszcza nowe liście. Jest ich cała masa, bo tutaj jest chyba trzy czy cztery sadzonki tak naprawdę. Jedna największa taka główna, którą tutaj możecie widzieć na środku, natomiast po bokach są jeszcze mniejsze, z których właśnie są mniejsze listeczki, ale już też coraz bardziej wybarwione i naprawdę ta roślina nabiera pięknych kształtów, zaczyna mi się coraz bardziej podobać, no i wypuszcza coraz, coraz więcej liści. W maju przybyło chyba cztery albo trzy liście i teraz jak widziałam, tam nurkowałam i zaglądałam, to już kolejne rureczki są pozwijane, także będą następne. A tu już maranta. Na początku jak dostałam tę roślinę, to myślałam, że będę miała z nią niemałe problemy i że ciężko będzie mi ją utrzymać. Natomiast powiem Wam, że jest zdecydowanie prostsza w utrzymaniu niż na przykład kalateę. Także ja ze swojej strony mogę polecić. Wypuszcza mnóstwo liści. Jeden po drugim w zasadzie tutaj ona nie przestaje. Cały czas gdzieś tam te rureczki rozwija, rozwija i rozwija. Także bardzo się cieszę, że u mnie się fajnie zaklimatyzowała. Na razie tfu, tfu odpukać nie mam problemu z przędziorkiem. Sprawdzam co jakiś czas liście i jest ok. No i te liście są naprawdę przepiękne. Nie podsychają końcówki, nic się nie dzieje. Także naprawdę jestem bardzo zadowolona z tej rośliny. Roślina, która wyszła na prostą, to jest Hoya Eskimo, która miała wszystkie liście praktycznie pomarszczone i bardzo źle wyglądała. Bałam się, że nie uda mi się jej odratować, ale ostatecznie jakoś tam po perypetiach udało się ją naprawdę postawić na nogi i wygląda teraz według mnie bardzo ładnie. Te liście, które tutaj widzicie na samym końcu, to są dwa nowiutkie listeczki, które wypuściła właśnie w maju. Natomiast tych przyrostów tutaj gdzieś widzę, że będzie więcej. Wszystkie praktycznie liście udało się jej wyprostować, już nie są takie pomięte, pomarszczone, brzydkie. Rośnie w seramisie, wsadziłam ją ostatecznie do seramisu, pod spodem jest keramzyt, jest trochę wody, także cały czas ma wilgoć i teraz prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Kolejną rośliną wartą uwagi jest według mnie kawa. Kawa na początku po przesadzeniu e, zgubiła mi trochę liści tutaj spod spodu i były one takie oklapnięte, nie wiedziałam, o co chodzi, natomiast ona budowała tutaj tę koronę. I ta korona teraz przepięknie wszystko przykryła, e, no i jest takim już, mm, powiedziałabym, nawet solidnym drzewkiem, zobaczcie. E, wygląda bardzo ładnie, nie podsychają te końcówki, e, co często zdarza się właśnie przy kawie. I szczerze Wam powiem, nie wiem, jaki jest klucz do sukcesu, jeżeli chodzi o uprawę tej rośliny. Wiem, że sporo osób ma z nią problemy. Ja na początku też miałam. Jak ona była małą sadzonką, to wiem, że dużo liści mi zrzucała, właśnie te końcówki podsychały i jakoś tak nie mogłyśmy się ostatecznie za bardzo dogadać. Natomiast w pewnym momencie zaczęła rosnąć zdecydowanie lepiej i od tego czasu mniej kaprysi. I teraz, kiedy jest już taką pokaźniejszą rośliną, to powiem Wam, że już w ogóle nie mam z nią problemów. Staram się pilnować tylko tego, żeby miała zawsze wilgotne podłoże, ponieważ ona nie znosi przesuszenia, także o, o tym trzeba pamiętać. I muszę regularnie sprawdzać, czy ma wystarczającą ilość miejsca w doniczce, ponieważ mm, ostatnio przesadzałam ją na jesień, a teraz już wymagała z powrotem przesadzenia, także myślę, że to jest naprawdę ważne, bo jeżeli ona ma ścisk w korzeniach, to zauważyłam, że nie chce rosnąć, że te liście właśnie stają się takie oklapnięte, że nie wygląda ładnie i widać po roślinie, że coś się z nią niedobrego dzieje. Także tych dwóch rzeczy pilnuję. Natomiast poza tym na ten moment również uważam, że jest w zasadzie bezproblemowa. Kolejną rośliną jest Hoya carnosa, która bardzo ładnie teraz rozwija liście, ponieważ na początku wiosny wypuściła dużo takich, wiecie, łysych pędów, na których nie było liści, a teraz właśnie na nich rozwijają się liście i jest tu dużo takich właśnie miejsc, w których pojawiają się te młode listeczki i dzięki temu będę mogła oplatać ją w miejscach, w których jest bardziej, że tak powiem, łysa, czyli na przykład tutaj na dole i widzicie, tutaj rozwija się pęd, który staram się oplatać dookoła, żeby właśnie te miejsca zakryć. Jest tu, tak, tak jak mówię, kilka takich pędów, więc tych przyrostów będzie więcej, tych liści będzie też więcej i dzięki temu mam nadzieję, że będzie jeszcze piękniejsza i jeszcze bujniejsza. Narzekam trochę na te kalatę, że są ciężkie w uprawie i że obsychają im końcówki i to widać, zobaczcie.
Tak wyglądają końcówki najstarszych liści mojej kalatei. Natomiast wypuściła też mnóstwo nowych liści i powiem Wam, że jestem zdziwiona ile, bo chyba z pięć nowych liści przybyło. I tutaj idą kolejne rureczki, zobaczcie, są pozwijane. Gdzieś tutaj na dole też, o, z tej strony idzie nowy zupełnie przyrost. E, także naprawdę powiem Wam, że dziewczyna zaszalała. E, z powrotem przerzuciłam tę kalateę do seramisu, bo jednak e, w podłożu coś mi się wydawało, że było gorzej niż w seramisie. Być może te suszki, które są aż takie duże, e, właśnie są spowodowane tym, że, że przełożyłam ją do podłoża na jakiś czas. Natomiast słuchajcie, słyszałam o takim sposobie właśnie, który ma pomóc w nawilżaniu ogólnie przy takich trudniejszych roślinach, że na wierzch podłoża tutaj w doniczce sypie się taki namoczony hydrożel, takie kolorowe kulki albo przezroczyste kulki i one mają za zadanie właśnie tę wilgoć em, trzymać i podnosić wilgotność i później jak gdzieś tam em, te kulki wysychają, to można je zebrać, namoczyć na nowo i na nowo ułożyć. E, można też postawić obok e, rośliny miseczkę z takimi kuleczkami i niby to ma pomóc w nawilżaniu. Nie wiem, czy ten sposób się sprawdza, bo nigdy takiego nie praktykowałam. Moje stoją w łazience, no i jakoś to szczególnie nie pomaga im na te zasychające końcówki. Być może gdzieś indziej byłoby jeszcze gorzej. Te kalatee mam już jakiś czas i one przezimowały u mnie całkiem, całkiem. I teraz, no tak jak mówię, wypuściły mnóstwo liści, ale no te starsze wyglądają jak wyglądają i nie wiem, co mogłabym zrobić, żeby było lepiej. No nie próbowałam z tymi kuleczkami i nie wiem, czy będę próbować, nie wiem, czy mi się będzie chciało, ale wspominam Wam o takim sposobie, może ktoś go zna, może praktykuje, może mi napisze, że to rzeczywiście działa, a może sam zechce sprawdzić. Także no, gdzieś wyczytałam i mm, właśnie trochę mnie to zaciekawiło, zapamiętałam. No, słuchajcie, tak czy siak wypuściła mnóstwo nowych liści i według mnie zasługuje na to, żeby ją pochwalić. Bardzo ładnie rośnie u mnie też monstera i to nie tylko w maju, ale przez całą wiosnę i w zasadzie zimą też, bo ona przez całą zimę również wypuszczała liście, może wolniej niż teraz, ale wypuszczała. A słuchajcie, teraz cały czas idzie jeden albo dwa liście i one się tak sukcesywnie rozwijają. Tutaj idzie kolejny i chyba będzie to duży liść, bo zobaczcie, ten poprzedni był taki piękny um, z dziurami, więc myślę, że ten też będzie gdzieś tutaj z tyłu wypuściła też takie maluszki. E, Także ona naprawdę, naprawdę e, bardzo ładnie rośnie i nie mogę złego słowa na nią powiedzieć. A po przycięciu w tym miejscu ruszyła się też małpka i zaczęła wypuszczać zdecydowanie Zdecydowanie większe liście, także to przycięcie naprawdę pomogło, bo tutaj nie wiem, czy ktoś pamięta, ale był taki łysy patyk, na którym były takie maluteńkie listeczki. To był taki przyrost, który tylko czekał na obcięcie na wiosnę i tak też się stało. Ja to ciachnęłam tutaj przy tym największym liściu. No i teraz proszę, wypuściła nowe liście i są zdecydowanie większe, także jeżeli macie coś takiego, to tnijcie śmiało, nie bójcie się, szczególnie właśnie jeżeli są to takie przyrosty, które pojawiły się gdzieś tam po zimie, to na wiosnę warto to gdzieś tam obciąć i ona sobie poradzi, wypuści większe, piękniejsze liście i będzie wyglądała według mnie zdecydowanie lepiej niż z takim łysym patykiem, na którym są dwa malutkie listeczki. I na koniec tych roślinnych przechwałek pokażę Wam jeszcze trzykrotę. Obie w zasadzie pięknie rosną, ale akurat przyniosłam tę z pokoju syna, bo, bo tam się bawi, więc nie będę mu przeszkadzała. I zobaczcie, ile ma nowych przyrostów. Ja ją tak co jakiś czas, powiem Wam, uszczykuję, ale już teraz zapominam, bo jest bardzo dużo roboty w domu, na dworze, więc nie zawsze mam czas, żeby podejść i gdzieś tam pouszczykiwać te pędy, ale teraz tak jak na nią patrzę, to wiecie co, zastanawiam się, czy nie zacząć jej um, trzymać po prostu jako taką roślinę zwisającą, gdzieś ją powiesić w jakiejś makramie, czy w jakimś kwietniku takim wiszącym i po prostu niech sobie rośnie jak chce, co jakiś czas będę ją najwyżej odmładzała. Chociaż ze smużyną mi się to nie sprawdziło, bo tak jak wiecie, też ją tak trzymałam, później zaczęłam gdzieś tam łysieć tutaj od góry. No i, no i co? No i skończyła tak jak skończyła, czyli pobrałam nowe szczepki, teraz mam nową roślinę, a tamtą wystawiłam na dwór, że może coś tam odbije. Natomiast ta jest stosunkowo młodą rośliną, więc na razie nic takiego się nie dzieje, żeby tutaj gdzieś od góry łysiała. Tutaj też dosadzałam nowe sadzoneczki, ale wiecie, trzykrotka to jest taka roślina, którą można łatwo, łatwo odmłodzić, łatwo odtworzyć ze szczepek, więc nawet jak coś tam się nie powiedzie, to nie ma żalu, bo ona bardzo szybko urośnie, szczególnie teraz w okresie wiosna-lato, to one bardzo, bardzo szybko rosną i tak jak widzicie, moja również jest już taką małą potworą. Co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, to to, że zrezygnowałam z podlewania od dołu. Nie mam teraz na to po prostu czasu i postanowiłam zaryzykować i podlewam trzykrotki również od góry. Na razie, na razie się to sprawdza, nic złego się nie stało, oprócz tej smurzyny, która być może od tego podlewania, a być może od czegoś innego wyłysiała od góry. Nie wiem, natomiast przy tych trzykrotkach jest wszystko ok. Podlewam je już tak, no bite dwa miesiące, także myślę, że jeżeli by miało się coś tam pojawić niedobrego, to by się pojawiło. Na razie, tak jak mówię, różnicy nie widzę. Zobaczymy, jak będzie dalej. Słuchajcie, światło mi się kończy, więc y, szybko. Trzy rośliny, z którymi mam niestety y, odrobinę problemów. E, pierwszą z nich, której najbardziej mi szkoda, jest aglaonema. Tak jak widzicie, zarzuca kolejny liść. Ja ostatnio dwa też obcięłam i tutaj te dwa się w miarę trzymają. Idzie liść kolejny tutaj ze środka.
Ale nie wiem, dlaczego ona je odrzuca. Nie ma żadnych szkodników, nic tu się złego nie dzieje, nie przelewam jej. Światła wydaje mi się, że ma wystarczająco. Druga aglaonema, która jest większa, nie stoi wcale w lepszym miejscu, jeżeli chodzi o światło i rośnie pięknie. No a ten maluch rósł do pewnego momentu, a teraz, no niestety, znaczy niestety, niestety, no ona widać, że żyć próbuje, że liścia wypuszcza, ale no zostanie za moment z dwoma liśćmi i z tym jednym, który gdzieś tutaj się z czasem pewnie rozwinie. Kolejną rośliną, która sprawia mi trochę problemów, jest ta srebrna piękność, którą przestawiłam tutaj bliżej okna, żeby miała więcej światła i żeby zaczęła wypuszczać większe liście, ale tak jak widzicie po tym tutaj dziurawym, któremu pomagałam się wydostać z pochewki, niestety, ale to się nie sprawdziło. Znaczy się na razie nie wypuszcza większych liści i to mnie trochę martwi. Nie wiem, czy nie ciachnąć czubka, może to by jej pomogło, ale bardzo mi jest na razie szkoda, bo jest małą roślinką, więc na razie zostawiam to tak jak jest i liczę na to, że po prostu stojąc tutaj dłużej w tym lepszym miejscu zacznie wypuszczać większe liście. I ostatnią rośliną, z którą ostatnio mało się dogadujemy, jest ta Dieffenbachia. Ona była ukorzeniana przeze mnie na nowo i generalnie podjęła próbę wzrostu. Tutaj wypuściła nawet nowego listka. Niedużego, ale jednak jest. Natomiast te dwa pozostałe tutaj zaczynają mi gdzieś tam żółknąć. Tutaj na końcówce, tutaj gdzieś tam z boku coś widzę żółtego się zaczyna dziać. Miała przędziorka, była opryskana, natomiast no tak wygląda smętnie na razie. Dam jej jeszcze szansę, ale no nie podoba mi się na razie to, jak ona rośnie. Okej, to będzie wszystko w tym odcinku. Powiem Wam, że i tak nie wspomniałam o wszystkich roślinach, które według mnie naprawdę bardzo, bardzo ładnie teraz na wiosnę rosną, ale no nie sposób jest wspomnieć o wszystkich i tak zrobiły się z tego takie małe aktualizacje roślinne. I teraz co? Słuchajcie, powiem Wam, ile ma ten liść strelicji. Dla wszystkich ciekawych, mam nadzieję, że nie przewijaliście i że dobrnęliście do końca. I słuchajcie, liść strelicji ma czterdzieści trzy centymetry, także jest naprawdę, naprawdę spory. A teraz już dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was na następne filmy. Życzę Wam miłego tygodnia. Pozdrawiam. Cześć!